dasar

Lisa już dawno nie byłam na spacerku w lesie. Ja podobnie dawno już nie wychodziłam z domu, dlatego stwierdziłam, że skoro spadł śnieg, to idealny moment, aby wyjść trochę z tego domu. My już wracamy, bo się za bardzo zagłębiamy w teren dzikich zwierząt, a wyjątkowo nie chcemy takich spotkań. Lisa, gdzie idziemy? Prosto? Prawo. No, wybieraj. No, stop. Ale tu jest ścieżka. Gdzie ty tam idziesz? No. Ewidentnie chcesz iść pod drzewa.